Cześć, witaj w drugiej części materiału o urazie biczowym. W tym filmie pokażę Ci kilka ćwiczeń, które warto wykonać, przechodząc taki uraz. Ale oczywiście zanim same ćwiczenia, to musisz wiedzieć, że uraz biczowy bywa bardzo podstępny. I wszelkie działania typu ćwiczenia, czy jeżeli mówiąc o jakichś działaniach manualnych, muszą być poparte rzetelnym badaniem. Zarówno badaniem przez fizjoterapeutę, lekarza, ale także badaniem obrazowym, takim jak RTG czy rezonans magnetyczny. Tutaj może wydarzyć się naprawdę dużo i niektóre tkanki reagują na uszkodzenie nieco inaczej niż pozostałe. Dlatego możemy czasem mieć sytuację, gdzie nic nas nie boli albo mało nas boli, a w rzeczywistości wystąpił dość spory problem. Więc najpierw badanie, a potem możemy przejść sobie do samych ćwiczeń. Ćwiczenia oczywiście zaczynamy od sytuacji, kiedy mamy mocny ból, kiedy mamy ogromne ograniczenie, a jednocześnie dużą obawę o to, co możemy zrobić. Mamy zielone światło do wykonania ćwiczeń, więc jak je zacząć? Zaczynamy od najprostszych rzeczy. Z mojego doświadczenia wynika, że warto te ćwiczenia wykonywać przed lustrem, aby widzieć siebie, jak je robimy. Niekoniecznie musi to być idealna technika, ale wiemy, jak progresujemy w tych ćwiczeniach. Wiem, jak wykonuję te ćwiczenia dzisiaj i wiem, jak je wykonuję za tydzień, a to także buduje moją pewność siebie, jeśli zwiększam ten zakres ruchu i jednocześnie redukuję obawę o to, co wydarzy się dalej. Ćwiczenia warto zacząć od najmniej bolesnego ruchu albo od ruchu, przed którym mamy najmniejszą obawę. Przykładowo, najmniej obawiam się rotacji w prawo. Tego ruchu obawiam się najmniej, czuję się w nim najlepiej, najmniej mnie boli. Więc siadam sobie przed lustrem, przyjmuję taką postawę wyprostowaną. To nie musi być postawa jakaś ponapinana, sztywna, pościągana. Nie, siadam tak, jakbym chciał być jak najwyższy. I ćwiczenia zaczynam od wykonania rotacji w prawo. Wykonuję je najpierw kilka razy w maksymalnym, bezbolesnym zakresie ruchu. Osobnie kilka powtórzeń, 5-7 powtórzeń w powolnym tempie. Ok, mam to zrobione. Idę dalej do ruchu przeciwnego, czyli do rotacji w lewo. Załóżmy, tego ruchu jest mniej, tworzę większą obawę, więc mogę na początku dojść do bólu. Ok, tutaj mam ból, dobrze. Więc wiem, gdzie się przemieścić, żeby być bez tego bólu. Wykonuję również kilka powtórzeń w wolnym tempie, aby też nie prowokować zawrotów głowy, do ruchu rotacji przeciwnej. I następnie to samo robię w pozostałych zakresach, czyli w zakresie zgięcia i w zakresie wyprostu. Wykonuję te ruchy w bezbolesnym zakresie, badając w ogóle, gdzie ten zakres bezbolesny jest.
Jeśli to jest w porządku, to fajnie, mogę spróbować wejść w minimalny ból. Ból typu 2 na 10 i znowu zaczynam od tego ruchu, z którym czuję się najlepiej. Rotuję się w prawo, czuję lekki ból, a jeśli nie czuję bólu w ogóle, to idę do końca ruchu. Po prostu czuję, że to jest koniec ruchu, dalej nie mogę, nic mnie nie boli, koniec ruchu. Wykonuję kilka powtórzeń, to samo co poprzednio. Robię tą samą liczbę powtórzeń, tylko w nieco większym zakresie. Była rotacja w prawo, potem rotacja w lewo, zgięcie, wyprost. Udało mi się to, super. Potem warto przejść do ćwiczeń nieco bardziej złożonych, czyli dalej przyjmuję taką postawę, siedzę sobie przed lustrem i ruch, który wykonuję, to jest kierowanie głowy pod pachę. I wykonuję to w zakresie również na początku bez bólu. Ten ruch może być często o wiele mniejszy niż pozostałe. Tu możemy czuć się dobrze, a nagle obracamy głowę pod lewą pachę i czujemy, że tego ruchu jest bardzo mało. I ok, dalej tu nie robimy nic na siłę. Wykonuję kilka powtórzeń, jakbym chciał spojrzeć pod pachę w bezbolesnym zakresie i wracam. To samo potem w prawą stronę. 5, 7 powtórzeń bez bólu i ok. Później ta sama zasada co poprzednio. Wchodzę głębiej, idę do minimalnego bólu, wracam do pozycji wyjściowej. Kilka powtórzeń na prawo, kilka powtórzeń na lewo. To ćwiczenie również możemy później zrobić w wersji z wyprostem, czyli kieruję moją głowę tak, jakbym chciał spojrzeć przez prawy bark, czyli jest to połączenie ruchu wyprostu, skłonu bocznego w prawo i rotacji w prawo. To samo co poprzednio. Najpierw bez bólu, potem wchodząc w delikatny ból. Około 5-7 powtórzeń dla wszystkich tych ćwiczeń. Ok, włączyliśmy już trochę ruchu dla samej szyi. Co możemy zrobić dalej? Uruchomić obręcz barkową. I tutaj polecałbym na początku dwa najprostsze na świecie ćwiczenia. Znowu warto usiąść albo stanąć sobie przed lustrem, aby widzieć, co robimy. Pierwsza rzecz to ślizg łopatki góra-dół w maksymalnym zakresie. Jeśli nie ma bólu, przy końcu tego ruchu idziemy do samego końca. Po co nam w ogóle te ćwiczenia? Ponieważ one także angażują mięśnie, które poruszają szyją, ale nie musimy poruszać szyi, żeby włączyć te mięśnie. Mam prosty ruch góra-dół, ale warto również podziałać w drugiej płaszczyźnie, czyli wykonać ruch do przodu, do tyłu. Tutaj staram się w miarę utrzymać proste ustawienie głowy.
Wchodzę zawsze w maksymalny zakres ruchu. Warto wykonać sobie te ćwiczenia nawet na czas. Może to być minuta wykonania tego ćwiczenia, chwila odpoczynku i wykonanie przez minutę tego ćwiczenia. Także warto, abyśmy wszystko widzieli przed lustrem. A do tego jeszcze jedno ćwiczenie, ale tym razem w pozycji leżącej. Kładę się na podłodze, macie, a pod głową mam ułożoną poduszkę albo coś innego, co umożliwi mi wygodne położenie głowy. Często będzie to leciutkie ustawienie w zgięciu, czyli tak jak ja mam teraz ustawioną szyję. Moje zadanie będzie składać się z kilku elementów. Po pierwsze, lekko przyciągam brodę do mostka, czyli jakbym chciał ten drugi podbródek wykonać. Oczywiście nie wchodzę tutaj w żaden wyraźny ból. I utrzymując to cofnięcie brody, odrywam głowę od łóżka. To oderwanie powinno być minimalne. Tylko tyle, żeby ta głowa nie przylegała do łóżka. Cofam brodę, pyk, idę do góry, chwileczkę to utrzymuję, 3-4 sekundy, powoli wracam, rozluźniam się, parę sekund odpoczynku i powrót. I ponownie robię to samo. Po co to ćwiczenie jest? Po to, aby wzmocnić te głębokie zginacze kręgosłupa szyjnego, czyli mięśnie, które też mogły ulec uszkodzeniu w trakcie tego urazu, a w ten sposób możemy je w taki dostępny sposób zacząć trenować. To wszystko w tym materiale. Zachęcam Cię do przetestowania tych ćwiczeń, ale pamiętaj o konsultacji z fizjoterapeutą i lekarzem na każdym etapie rehabilitacji. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.